Dzień dobry, witam serdecznie w pierwszym odcinku w tym roku. Tak się składa, że troszeczkę nie mam ostatnimi czasy tutaj wielkich operacji warsztatowych. To znaczy operacje warsztatowe są, ale nie w moim wydaniu. Związane jest to z podjęciem nowej pracy, o której wspominałem. No ale tak sobie pomyślałem, że może dzisiaj coś tutaj nakręcę. Ostatni odcinek w zeszłym roku traktował o samochodzie marki Kia Ceed i teraz też mamy Ceeda, z tym, że troszeczkę świeższego. To jest już następna generacja, wyposażona w silnik 1.6 CRDI. W tym samochodzie taki element jak chłodnica wymaga wymiany i chciałem przedstawić tutaj krok po kroku te wszystkie czynności, które pozwolą nam wyciągnąć tę chłodnicę z samochodu. Wiem, że teraz tego za bardzo nie widać, no ten telefon jest na statywie. Za chwileczkę go wezmę do ręki i pokażę tutaj parę rzeczy. Pierwszą taką czynnością w tym przypadku, ja ściągnąłem zderzak w tym aucie. Ściągnięcie zderzaka w tym samochodzie nie jest jakieś wielce problematyczne. Jest on w zasadzie wisi na spinkach. Trzeba pamiętać o rozłączeniu reflektorów przeciwmgielnych czy przeciwmgłowych. Nigdy nie pamiętam, jaka jest ta właściwa i prawidłowa nazwa. Nieważne w kontekście tego, co tutaj robimy. Tak, po odłączeniu tych, tam są dwie kostki do lewego i do prawego reflektora przeciwmgielnego. Te kostki się odpina. Wyciągamy sobie takie ładne, tutaj pokażę może tego rodzaju spinki i na tym wisi zderzak na górze i na dole. To są spinki teoretycznie wielorazowego użytku. No jak są zapiaszczone i tam je traktujemy na tak zwanego chama śrubokrętem, one się połamią. Nie ma problemu z ich zakupem. Dzisiaj to wszystko można kupić, dedykowane do samochodów. I tak często stosuje się uniwersalne, po prostu pasujące, no ale jak mamy coś dedykowanego, to stosujmy lepiej dedykowane. Zanim tutaj zrzucę płyn chłodzący, potrzebnych jest tutaj troszeczkę operacji. Po ściągnięciu zderzaka ściągamy reflektory, dlatego że będziemy ściągali górną część przedniego pasa. Tam na górze kotwiona jest chłodnica. A dlaczego to robię? Ano dlatego, żeby rozłączyć sobie ładnie chłodnicę klimatyzacji od chłodnicy cieczy chłodzącej. Ona jest tutaj, ta chłodnica klimatyzacji jest tutaj wsuwana na takich prowadzeniach w chłodnicę cieczy. Widzę, że nie ma tutaj żadnych śrub, które mocują jeden element z drugim. Śrubki są naokoło, tutaj naokoło tego pasa. Ja to zaraz pokażę. No niestety większość, bo tam na dole Przy ściąganiu osłony silnika tam są śruby FI6 pod łeb 10. Jakiś czas temu robiliśmy sprzęgło w tym samochodzie, więc te śruby, które udało się odkręcić, zostały nasmarowane i wkręcone z powrotem w swoje miejsce po oczyszczeniu. Tam, gdzie niestety śruby się poukręcały, tam po prostu są tuleja stalowa wkładana na etapie produkcji w ten pas przedni, który jest z tworzywa sztucznego. One się ukręcają, te śruby. No niestety wtedy stosujemy wkręty uniwersalne, popularnie zwane szpaksami. Różnie to jest nazywane w zależności od szerokości geograficznej. No tutaj najczęściej w Wielkopolsce używamy określenia szpaks, wkręt samowintujący albo no. Też można takiego czegoś użyć, tu przez poprawność nie będę głośno mówił, jak to się tam czasami nazywa. Także żeby tutaj nie przedłużać, zaraz pokażę, co trzeba zrobić. Ta procedura tutaj jest trochę czasochłonna, trzeba troszeczkę elementów pościągać, natomiast tutaj raczej chyba nie spotkamy jakichś większych trudności. Widzę z tego wszystkiego, że nie będzie trzeba jakichś specjalnych narzędzi używać. Często pojawia się tutaj właśnie kluczyk 10 do odkręcenia, znaczy łeb 10 w śrubie do odkręcenia reflektorów. Widzę, że tam na górze jest 12 albo 13. To też sobie zaraz te reflektory wyciągnę. I po zdemontowaniu reflektorów będzie można ściągnąć sobie ten pas. Także ja sobie za chwilę wezmę telefon do ręki i pokażę tutaj te elementy, o których przed chwileczką mówiłem. W celu zdemontowania reflektora należy odkręcić tutaj jedną, drugą i trzecią śrubę. Wszystko wskazuje na to, że to są wszystkie elementy, na których wisi reflektor. Odkręcimy sobie jeszcze tutaj ten uchwyt od kostki diagnostycznej. Tutaj chciałem pokazać, o tutaj mamy wtyczkę od lampy przeciwmgielnej. Rozpinamy ją sobie, ona tutaj o, w ten sposób sobie rozpinamy i ściągamy. Tutaj będzie trzeba ściągnąć ten pas, o którym wspomniałem. Jest tutaj ten trochę śrubek. No niestety te śruby FI6, one są bardzo podatne są na rdzewienie i niestety ukręcenie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Taki ważny jeszcze tutaj element jest, nie wiem, jak to będzie widać, chyba będzie widać. To jest linka od zwalniania zaczepu od pokrywy silnika. Ta linka jest łączona, ona ma tutaj takie łączenie i żeby po prostu nie odkręcać zamka czy coś, producent zastosował coś takiego. Po prostu rozłączamy sobie to przed demontażem pasa i wyciągamy sobie pas, linka sobie wisi, zamek zostaje na miejscu. Tu jeszcze będzie trzeba chwycić, ściągnąć ten chwyt powietrza. Bo tutaj idzie ta rura, która prowadzi sobie tam do filtra powietrza. Także tu jest ten cały taki chwyt. Co tutaj mamy? Wspomnianą chłodnicę klimatyzacji, chłodnicę powietrza doładowującego, popularnie zwaną intercoolerem.
No i ściągniemy sobie reflektory i będzie dostęp do tego pasa. Reflektory trzeba ściągnąć, dlatego żeby odkręcić pas, on jest tutaj przykręcany, o, z tej i tutaj ma tu po dwie śruby na stronę, od przodu i od tyłu. Od tyłu też są dwie takie śrubki, będzie trzeba je odkręcić. Zobaczymy jak to pójdzie. Mam nadzieję, że pójdzie. Dostęp jakiś tam do nich jest. Później będzie trzeba odkręcić jeszcze tutaj ten wlew płynu chłodzącego do chłodnicy, bo zbiorniczek wyrównawczy mamy tam, a tutaj mamy wlew do chłodnicy. Odkręcę sobie, to jest tutaj przykręcane też na dwie śruby pod klucz 10. Zobaczę, czy uda mi się to, na pewno będę musiał ściągnąć ten krótki wąż, ale zobaczę, może uda mi się to odgiąć tam, żebym już nie musiał rozpinać tutaj tego łączenia. Po ściągnięciu tego elementu będzie dostęp tutaj do obudowy wentylatora. Obudowa wentylatora jest przykręcana też za pomocą dwóch śrub pod klucz 10 na górze, na dole jest wsuwana w zaczepy. Wysunę sobie ten po rozłączeniu oczywiście przewodów elektrycznych, wysunę sobie tę obudowę wentylatora, wyciągnę ten wentylator, zrobi się tutaj więcej miejsca. No i po ściągnięciu tego pasa będzie już dostęp do chłodnicy i będzie można to demontować. No oczywiście nie zapomnijmy o ściągnięciu, o zrzuceniu płynu chłodzącego. Zobaczymy, w jakiej on będzie kondycji. Jeśli uda się go zlać jeżeli uda się go tak zlać, że nie będzie nigdzie spływał po żadnych poprzeczkach, podłużnicach i po innych rzeczach i będzie czysty, zastosuję go drugi raz. Także dzisiaj po prostu będzie odcinek o tym, jak tutaj ściągnąć tę chłodnicę, no bo montaż będzie w odwrotnej kolejności, no tylko będzie trzeba po prostu pamiętać, co szło najpierw. No i taki widok mamy po ściągnięciu pasa, po odkręceniu 8 śrub pod klucz 12, pod łeb 12. Podciągamy ten cały pas do góry. Warto pamiętać tutaj o tych elementach, żeby nam gdzieś nie pospadały. To są elementy mocujące chłodnicę. Jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, lubię sobie oznaczać elementy, gdzie który szedł, więc sobie oznaczyłem. Ten idzie na stronę prawą. Odkładamy na bok. Ten z racji tego, że jest na środku, oznaczyłem sobie środek. Coś tam można wyczytać. No i ten tutaj mamy lewy. No tego oznaczyłem na górze tutaj, bo jak pryskałem tam tym takim odrdzewiaczem, to pisak tego nie chwyci, a pobrudzi się tylko i nic z tego i później już nie będzie można go używać. Przewód, tutaj ten przewód taki nadmiarowy, on jest tutaj wpinany w te elementy, to jest takie plastikowe zaczepy, wypinamy sobie z nich, za chwileczkę sobie ściągnę tutaj, tu jest kawałek gumowy, ściągnę sobie z tego, nie wiem, przykręcę, jak przytrytuję tutaj trytką, żeby sobie to nie latało, żeby nie przeszkadzało przy wyciągnięciu tego wentylatora. Co tutaj jeszcze takiego, na co warto zwrócić uwagę? No zaraz będę zrzucał płyn chłodzący. Gdzieś tutaj na tej wysokości od środka Na dole chłodnicy jest korek zrzutowy płynu chłodzącego. I ja też z tego korka sobie skorzystam, zobaczymy, jak sobie ten płyn poleci. Łapiemy go sobie tutaj do miski. Zobaczymy, jak on wygląda. Zmierzymy sobie jego odporność na zamarzanie. Także myślę, że za jakiś czas tę chłodnicę tutaj wyciągnę. Zaraz będę wyciągał chłodnicę klimatyzacji, żeby nie uszkodzić tutaj tego elementu, czyli tego termometru tutaj, tego czujnika temperatury. On jest wciskany tutaj w tej blaszce jest otwór i zaczep. Ja już go tam delikatnie poluzowałem, ja sobie go po prostu wyciągnę i odciągnę na bok, żeby przy manewrowaniu tą chłodnicą go nie uszkodzić i nie robić sobie niepotrzebnych problemów. Także za chwileczkę spróbuję wysunąć tę chłodnicę klimatyzacji. Ona powinna wyjechać. O, to są takie tutaj zaczepy. Z tej strony go pokażę, może będzie lepiej widać. I ten zaczep odginamy sobie kawałek do przodu. Trzeba uważać, bo to jest kruchy plastik, żeby go nie połamać. I powinno się udać to wysunąć ku górze te 2 cm. Na tyle powinny pozwolić przewody klimatyzacji, żeby to można było sobie po prostu wyciągnąć i żeby już nie było połączone z chłodnicą. Chłodnicę mamy wyciągniętą. Rozszczelnieniu uległo tutaj to połączenie. To jest plastikowy element, który jest łączony za pomocą tutaj zaginania z tym elementem aluminiowym. W środku idzie sobie taka uszczelka naokoło. No cóż, chłodnica jest do wymiany. Widzimy zresztą też, że tutaj ta chłodnica zaczęła się otwierać. Jak z daleka spojrzymy, to nie wiem, czy będzie widać taki ładny uśmiech. Jest, tak, widać, jest, tak. Lamele się tutaj już rozjeżdżają. Także chłodnia, no dobrze, że auto trafiło, bo nie wiadomo, jakby to wyglądało, jak zrobiłoby się gorąco i samochód byłby bardziej obciążony termicznie. Tutaj jest taka szybkozłączka na chłodnicy. <laughs> Nie lubię tej nazwy szybkozłączka, bo ona wcale nie jest taka szybka do połączenia i do rozłączenia, dlatego ja sobie ściągnąłem sobie wąż po prostu tutaj, poluzowałem opaskę i ściągnąłem sobie wąż, tym się pobawię później, jak przyjdzie nowa chłodnica. Po wymontowaniu chłodnicy mamy tutaj taki widok. Chłodnica klimatyzacji została odsunięta na bok, bez rozłączania układu. Tu już mamy ten tak zwany nowy czynnik, czyli 1234 YF. Co tu jeszcze takiego? No przy zrzucaniu płynu zawsze tego płynu troszeczkę się gdzieś tam porozlewa po posadzce. Niestety nie zastosowałem, nie wiem dlaczego, nie wziąłem tej mojej takiej dużej brytwanny, którą stosuję właśnie do zrzucania takich rzeczy. Dlaczego te węże trzymam na górze? Dlaczego je tak zaczepiłem na górze? Dlatego, że w bloku silnika został jeszcze płyn chłodzący i termostat, który jest dosyć szczelny w tym samochodzie, trzyma ten płyn i tak jakbyśmy te węże zaczęli obniżać, no to byśmy mieli tego płynu troszeczkę więcej wylanego, bez sensu. To sobie jeszcze jutro włożę do miski, niech sobie ścieknie grawitacyjnie tyle, ile będzie mogło. Wentylator został wyciągnięty. Tutaj na wężu są dwie takie gumowe, to jest taka jakby pianoguma.
To są tutaj w tych miejscach to jest, wkłada się w obudowę wentylatora, tam są takie uchwyty i ściąga się to trytą, taką szeroką trytką, tutaj producent zastosował coś takiego. No i zastosuję coś podobnego przy montażu. Także co, jutro chłodnica wjedzie, czynność została wykonana w jedną osobę, nie trzeba tutaj na cztery ręce za bardzo czarować. Pewnym ułatwieniem pewnie byłby demontaż intercoolera, ale nie demontowałem tego intercoolera z tej prostej przyczyny, tam są jednorazowe opaski skręcane, jak są fabryczne, niech zostaną. Intercooler w zasadzie za bardzo nie przeszkadzał tutaj, pewnie by pomógł troszeczkę przy wysunięciu tej chłodnicy w tę stronę, ale udało się to wyciągnąć. Także co, przyjdzie jutro nowa chłodnica, będzie zamontowana, zostanie zalana płynem. Ja sobie ten płyn przefiltruję, zobaczę, jak on jest w kondycji, tam zbadam sobie jego odporność na zamarzanie, tak jak wcześniej wspominałem. Auto generalnie przyjechało na chłodnicę i na serwis. Najpierw zrobimy sobie chłodnię, skręcimy sobie to wszystko do kupy, pojadę na jazdę próbną, zobaczę przed rozgrzaniem, żeby rozgrzać olej przed wymianą. Zobaczymy, czy tam nie ma jakichś wycieków. No nie powinno być, opaski tutaj ładnie wszystkie zeszły. O dziwo te wszystkie śrubki, o które się tak bałem, te, które tutaj były, które mocowały tutaj te elementy do przedniego pasa, udało się je wszystkie ładnie odkręcić. Tutaj sobie leżą te śruby i od reflektorów, i od pasa. No widać, że są zardzewiałe, ale udało się je odkręcić. Jutro je tutaj potraktuję tym tutaj urządzeniem, czyli tutaj szczotką na szlifierce. Nasmaruję te śruby, skręcę i powinno być ok. Także chyba sobie podaruję sobie chyba tutaj operacje związane ze skręceniem tego. No tak jak mówiłem, montaż w odwrotnej kolejności. Raczej chciałem tutaj pokazać, co tutaj trzeba zrobić, żeby się do tej chłodnicy dostać. Jakbyście tam komuś gdzieś takie coś robili, mówili, że to jest tam godzina roboty, to dobra, ok, ale jeśli to jest godzina, to skasujcie dobrze za tę godzinę, bo godzina to nie jest. No dobra, to by było na tyle z mojej strony na tę chwilę. Ja szoruję ręce, jakaś kolacja, idę spać, bo o 4:10 muszę już macać kierownicę, także co, do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki, dzięki, pozdrawiam.